Hej, hej, z tej strony Kamila. Witaj serdecznie w przyspieszonej wersji poniedziałkowego live z serii Art Journalowelove o temacie drzewo. Nie miałam pomysłu na wykonanie tła i z pomocą przyszła mi moja bluzka, a raczej deseń na mojej bluzce. Pomyślałam sobie, że takie przeplatanki i myzianki kolorystyczne będą całkiem fajnym tłem dla mojego drzewa. Stąd też kolorystyka, jakiej użyję i no i te wydzierki z taśmy washi. <clears throat> Początkowo, może inaczej, nie zawsze nasze plany będą takie, jak sobie je założymy. Moim planem było to, żeby wykorzystać napisy z taśmy. Część farb, które wzięłam, są półtransparentne, więc byłyby widoczne, ale w szale tworzenia, a tak zazwyczaj wygląda z art journalem, całkiem zapomniałam o tym, no i w międzyczasie zamaluję te napisy. Szał tworzenia. No właśnie, u mnie to jest bardzo, bardzo częste, dlatego że samo tworzenie w art journalu jest dla mnie procesem dosyć relaksującym. Daję sobie czas na oderwanie się od rzeczywistości i zapomnienie o trudach czy problemach dnia codziennego. Po prostu działam. W tym momencie nie zastanawiam się tak naprawdę, czy uzyskam efekt zamierzony. Po prostu się bawię, a jeszcze jeżeli zaprzątają moją głowę sprawy w stylu, co bym chciała tak ostatecznie wykonać, no to zastanawiam się nad dalszymi krokami, więc takie malowanie, można powiedzieć intuicyjne, pomaga w planowaniu dalszej części wpisu, jeżeli, jeżeli siadasz i chcesz tylko po prostu zająć czymś myśli. Co innego, jeżeli siadasz z konkretnym zamysłem i z konkretnym plan-, planem na wykonanie wpisu, no to wiadomo, do czego dążysz i chcesz ten efekt uzyskać. Aczkolwiek tutaj jest pewien kruczek.
Bo jeżeli coś Ci się nie powiedzie, no to będziesz no, zawiedziona. Nie będzie Ci się to podobało i art journal nie może, no, nie spełni raczej swojej, tego, co powinien w swojej kwestii na zasadzie relaksu, no bo będziesz raczej sfrustrowana i zdenerwowana albo zrezygnowana. Różne, różne uczucia temu towarzyszą. Dlatego ja nie skupiam się na efekcie, a skupiam się na procesie twórczym. Polecam. U mnie to działa, więc możliwe, że i u Ciebie zacznie. Jak widzisz, korzystam z różnych kolorów, mieszam, nakładam je na siebie. One w międzyczasie się blendują. To już kilka razy wspominałam, że farby akrylowe mają to do siebie, że póki są mokre, ładnie się ze sobą mieszają, blendują. Natomiast jak wyschną, no to się już wtedy warstwują, czyli nakładają się na siebie. Dlatego w zależności od tego, jaki efekt chcesz uzyskać, no to albo suszysz pomiędzy warstwami, albo nie. Ja tutaj nie suszyłam, znaczy suszyłam przez chwilę, ale tylko w momencie, kiedy próbowałam odzyskać jeszcze te napisy z taśmy washi. Tam w międzyczasie było widoczne, że mokrym pędzelkiem próbuję ścierać farbę, później zrezygnowałam i zamalowałam wszystko. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, jak to mówią, ponieważ jak widać mam całkiem fajną teksturkę dzięki tym skrawkom przyklejonym do powierzchni mojego art journala. W tej chwili dodaję trochę więcej tekstury, a tym samym wykorzystuję resztki farby, jakie mi zostały na macie. Dodałam tu i ówdzie takie odbitki z folii bąbelkowej. One nie są typowo widoczne, ale będą sprawiać jakieś tam zainteresowanie w tle. Dodaję odbitki stemplowe z użyciem tuszy Archival. Oczywiście tło, które wykonałam, mogłoby istnieć bez tych wzorów, ale ja jakoś lubię, po prostu lubię dodawać różne elementy. Myślę, że jeżeli na przykład byłabym ograniczona czasem i nie miała możliwości, wiedziałabym, że chcę usiąść do art journala, a na przykład mam tyle i tyle czasu, to możliwe, że wykonałabym samo tło, po prostu zwykłe, bazowe i dodała elementy wpisu bez zdobienia dodatkowego tego tła.
Kto wie. Tak czy inaczej, lubię się bawić warstwami, lubię dodawać różne elementy. Sprawia mi to przyjemność i dlatego pewnie z tego korzystam. Podsuszyłam tusze, ponieważ te tusze są szybko schnące, ale zauważyłam, że na farbie akrylowej dosyć długo schną. Więc żeby sobie nie rozmazać, podsuszyłam i teraz bezpośrednio odbijam drzewo. Plan był taki, żeby odbić to drzewo i je pokolorować, natomiast jeżeli miałoby, jeżeli odbitka by mi nie wyszła, to planowałam odbić drzewo na papierze i po prostu je dokleić. Ale chciałam w tym wpisie mieć no, odbitkę bez tych białych konturów. Nie chciało mi się bawić w wycinanie listków i gałązek, dlatego ważne było dla mnie, żeby, żeby odbić je bezpośrednio i jak widzieliście, tylko w jednym miejscu no nie odbit, odbitka nie wyszła dobrze. Ale to nic straconego, ponieważ po zamalowaniu wszystkiego, po dodaniu gałęzi, tego nie będzie praktycznie widać. Maluję moje drzewo markerami Pitt Pen. Są to markery z permanentnym tuszem, nie są one alkoholowe. Przez jakiś czas można je blendować i palcem rozcierać, więc ja je lubię używać do dodawania cieni na przykład w kolażach. Ale, ale właśnie bardzo fajnie pracują z, na powierzchni farb akrylowych, dlatego postanowiłam nimi pomalować moje drzewo. Mogłam wykorzystać markery z tuszem alkoholowym, ale bałam się, że przebiją mi na następną stronę, więc skorzystałam z tej opcji. Myślałam też nad kolorowaniem markerami pigmentowymi od Karin, ale zastanawiając się nad tym, jakby to wyglądało, podjęłam decyzję, że nie, jednak nie, dlatego że obawiałam się, że moje kontury drzewka no, zostaną zakryte przez ten pigment. W związku z czym będę musiała próbować znowu odbić, żeby te kontury były widoczne, albo ko- kontury obrysowywać cienkopisem. A tu po pierwsze byłoby dużo pracy, A po drugie, stresowałabym się, a journal ma mi dawać właśnie miejsce i przestrzeń na zrelaksowanie się, więc no, podjęłam decyzję, że te markery będą idealne. No i, i tak, tak, tak się okazało, że <laughs> spełniły moje oczekiwania. Ja wiem, że, że nie wszyscy mają możliwości i mają tak dużo mediów w swoich zasobach. Dlatego polecam i radzę. Korzystajcie z tego, co macie. Próbujcie, testujcie i sprawdzajcie, co Wam się najlepiej przyda, co Wam najlepiej zadziała. No, ja akurat miałam te markery. Przyznam, że one nie są najtańsze, ale mój mąż chciał mi sprawić radość i na urodziny zakupił mi zestawik. Nie korzystam z niego często, więc tym bardziej cieszyłam się, że miałam możliwość użycia ich i, i pobawienia się nimi. Całkiem fajny efekt wyszedł. Na odbitce były jeszcze takie jakby refleksy świetlne, kropeczki w koronie drzewa, więc postanowiłam właśnie wykorzystać marker od Karin, pigmentowy brush pen. Oczywiście ten sam efekt możecie uzyskać z użyciem markera Posca albo żelopisu białego lub nawet białej kredki czy nakładanej farby akrylowej z użyciem drobnego pędzelka do detali. No, mój wpis jest w zasadzie skończony, ale e, pamiętajcie o y, dodawaniu y, podłoża, o y, jakby ugruntowaniu waszych elementów. E, dodałam tutaj y, podłoże, żeby, żeby moje drzewo nie było takie w powietrzu. No i próbuję, staram się wcześniejszy ząg, wcześniejsze kuku naprawić, zamalowując farbami. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że no, to niekoniecznie mi się uda, bo farby są półtransparentne. Tak czy inaczej, nakładając na wierzch nieco farb, wtapiam to trochę bardziej w tło, żeby się tak bardzo nie rzucało.
Palec jest w tym przypadku lepszy niż pędzelek, więc poprawiłam jeszcze palcem. Brakuje mi czegoś jasnego, że tak powiem, więc domalowuję jeszcze krawędzie, obrysowuję sobie markerem Posca. I teraz już jest nieco lepiej. Ja zdaję sobie sprawę, że ten wpis jest taki bardziej mroczny, ale takie było moje odczucie, tym się inspirowałam i no, jestem zadowolona. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zapraszam na nasze kolejne zabawy i do zobaczenia do następnego filmu. Pa!